Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy... <laughs> Rozpoczynamy vlogmas dzień dziewiąty. <laughs> Tak, jest już ten czas, kiedy powinnam wyjść do pracy, ale chciałam tylko otworzyć kalendarz adwentowy z czekoladkami, ponieważ chciałabym zostawić czekoladkę Adamowi. I zaraz zobaczymy, co tu jest. Ja już widzę okienko. Okienko numer dziewięć jest tutaj na samej górze. No, hop, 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 hop. Kokardka, jej. A w środku jest wiewióreczka. Okej, zostawiam Adamowi przy kanapkach. Odkładam kalendarz. Ciap, ciap, ciap. Wczoraj jak montowałam, to wtedy <laughs> zrozumiałam, że nie przestawiłam tej choinki. Więc tak, okej, zostawiam piżamę. Pranie się pierze, a ja wybieram się do pracy i odezwę się do Was, jak wrócę do domu. Ja już jestem po pracy, jest godzina szesnasta trzydzieści. Dzisiaj byłam później w pracy, ponieważ były takie korki, że wow. W każdym razie wracam do domu i przypomniałam sobie, że przecież ja muszę jeszcze wmontować te fragmenty z przesuwanym kalendarzem, które dopiero dzisiaj nagrywałam, więc przesunęłam tę premierę, bo muszę ten filmik jeszcze raz zmontować, wyrenderować i wam go dodać tak, że będzie później. Nie wiem, czemu wam to mówię, skoro na kanale już tam ten filmik jest, ale mówię dość szybko. W każdym razie wracam do domu. Nie wiem, jakie mamy plany dzisiaj z Adamem, czy zostajemy w domu, czy będzie to typowy leniwy poniedziałek. Nie wiem, czy może być typowo leniwy, skoro byłam w pracy, ale w każdym razie na pewno odezwę się do Was później, a teraz ja wracam do domu i z tego co widzę, to teraz już korków nie ma. Uhu! <laughs> To dobrze, wracam do domu. <laughs> Normalnie cały dzień ze mną ta zupa chodziła. Chodź Adaś, jemy, bo ja mam już ochotę. Chciałam tylko powiedzieć, że za... <laughs> że za siedem minut będzie premiera najnowszego vlogmasa na kanale, więc ja nie będę nic teraz robiła, bo będę czekała na premierę. Z Adamem nie mamy żadnych planów, bo zastanawialiśmy się, czy nie jechać do kina, ale nie wiedzieliśmy na co. Adam stwierdził, że na noże słyszał, że jest kiepski i nie chce na niego jechać do kina. W każdym razie nie chce nam się za bardzo ruszać z mieszkania. O, może tak bym to <laughs> określiła. Planowaliśmy też jechać do sklepu, bo Adam chciał sobie brać kurtkę, ale no tak jak mówię, wolimy siedzieć i gnić. Aha, i stwierdziliśmy, że choinkę kupimy za tydzień w poniedziałek. I teraz chcę otworzyć kalendarz, ponieważ nie otwierałam jeszcze dzisiaj kalendarza z Harry'ego Pottera i zaraz przekażę aparat Adamowi, a ja będę otwierała i zobaczymy, jaka jest tam figurka. Dobra, mały update. Adam powiedział, że przeczytał właśnie opinię o filmie Na noże i podobno jest dobry. Jeżeli widzieliście i oglądaliście, to dajcie znać, czy jest ok. Chyba że pojedziemy do kina, to, to, <laughs> to wam powiemy, czy nam się podobał, czy nie. Dzisiaj jest dziewiąty, tak? Jutro Askan ma urodziny. Dwunaste. Adam, przetrzymasz... Nie wiem, czy trzymanie tego za pogląd, podgląd jest...
Jest okej.
Dobra. <laughs> A mógłbyś?
A ostrość się nie rozjechała właśnie?
Nie, ale możesz troszeczkę... Ach, dobra. Otwieramy dziewiątkę.
Jej, czyli to jest albo George, albo Fred. Okej. W sumie nie wiem. Musiałabym sprawdzić, który miał przedziałek na środku, a który miał taką grzywkę. Bo to chyba tak mogłabym ich rozróżnić. A tak, tutaj jest ustawiona premiera i tak jak Wam już powiedziałam, o osiemnastej piętnaście się zacznie, czyli za pięć minut. Już mam cztery łapki w górę. Uhu, okej, dobra. Także czekam i zobaczymy, czy będzie Wam się podobał ten film. Adam wzdycha. Czy Adaś jesteś zmęczony życiem? Nie jest zmęczony życiem. <laughs> Dobra, to czekamy w każdym razie na premierę. Dobra.
Or the lesser evil.
Henry Cavill dodał zwiastun nowy Wiedźmina.
What do you believe in?
A, klikamy.
Very, very scary looking sword.
Jej, rozpoczynamy odliczanie i już jesteście. I, ale się jaram. Adam siedzi obok i słucha mojego szczebiotu, a ja się tutaj po prostu cieszę jak dziecko. Także czekamy jeszcze minutę dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście. Mam stereo, ponieważ Adam ogląda premierę i ja też oglądam premierę, żeby wam na bieżąco odpisywać. <laughs> I teraz jest moment, kiedy Karolina z Nikolą machają. A teraz Karolina opowiada smutną historię. Ale się jaram. Czekajcie, bo ktoś coś pisze, więc muszę odpisać. <laughs> No pokaż, pokaż, co, co robiłeś? <laughs> Tak, to jest stopa Adama. Właśnie skończyła się premiera na YouTubie. Dziękuję wam wszystkim, że byliście, byłyście, bo w większości chyba były kobiety, panie, panny i tak dalej. W każdym razie było mi mega miło. Super, że mogłam z wami w ogóle porozmawiać, że mogłyście się też podzielić swoimi sekretami, jak wyglądacie po drzemce. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, ale uwielbiam te premiery. To jest takie fajne, że mogę mieć z wami stały kontakt. W ogóle muszę odpisać na wasze komentarze z poprzednich vlogmasów, bo ja je tylko lajkuję, ale nie miałam w ogóle momentu, żeby przysiąść i odpisać, bo zawsze staram się przeczytać i odpisać jakąś taką dłuższą wiadomość, dłuższy komentarz niż tylko e, okej, fajnie, haha, chyba że no tak się zdarza, że niekiedy tylko tak odpiszę, ale zawsze je czytam. W każdym razie no muszę do tego przysiąść, ale teraz nie wiem, Adam, czy my jedziemy do kina, czy coś robimy, czy ja mogę czytać albo nie wiem, robić.
Do know.
Don't know.
To znaczy don't know.
A <laughs> przypuszczam, że moi widzowie to wiedzą. Mam też, Adam, do ciebie pytanie. Czy ty chcesz coś pograć na Playa? Pamiętasz tą grę w restaurację?
Może później? No nie wiem.
Może później.
Ale mam grę taką, tak.
<laughs> Te stopy. E, dobra, okej. To w takim razie ja usiądę sobie do czytania. Właśnie dziewczyny do mnie piszą, to znaczy chodzi mi o damy, ponieważ przed chwilą podesłałam im link z y, tym filmikiem na Instagramie od Henry'ego Cavilla na temat Wiedźmina i dziewczyny zaczęły też się jarać i te, które nie czytały Wiedźmina, stwierdziły, że chyba dołączą Wiedźmina właśnie do T B R-u, no bo dwudziestego grudnia jest premiera serialu na Netflixie.
No i powiedziały, że chyba gdzieś tam znajdą miejsce na Geralta, więc ja chyba teraz usiądę i przeczytam sobie jedno opowiadanie z Ostatniego Życzenia, a później będę czytała dalej Agnes Grey, bo Agnes Grey czyta się w ogóle w ekspresowym tempie, ale chyba poświęcę teraz się Geraltowi. Adaś, zgodzisz się na to? Że mogę poświęcić się Geraltowi?
Hmm.
<laughs> No to w takim razie ja nie zagaduję i muszę ponagrywać jakieś przebitki, bo inaczej ten vlog będzie złożony cały z gadania. Uch. Poznajecie to łóżko? Na tle tego łóżka nagrywałam wszystkie filmy od początku, jak jeszcze mieszkałam u mamy. Tak, także mam ostatnie życzenie. Lampka zapalona, skarpety ciepłe są, dresy są i mogę zacząć czytać. Wonder Woman na was patrzy. <laughs> Dobra, słuchajcie, jest godzina dwudziesta trzydzieści, ja podpisywałam wam na komentarze, poczytałam trochę Wiedźmina, ale tylko trochę, bo zaczęłam robić coś innego, zaczęłam czytać też Agnes Grey, więc <laughs> naprawdę wszystko mi się w pewnym momencie zaczęło mieszać. W każdym razie stwierdziłam, że jutro Adam jedzie do pracy, więc mogłabym zrobić pastę jajeczną, bo ostatnio kupiłam szczypiorek i użyłabym go do tego. Więc teraz wstanę, postawię jajka i zabiorę się za przygotowywanie. Wymyśliłam sobie też, co jutro przygotuję na obiad. Adama jutro nie ma, więc muszę przygotować obiad tylko dla siebie. I mam chyba tam brokuła, więc zrobię sobie sałatkę z brokułem, z fetą, z kukurydzą i z prażonymi migdałami. Bo wiem, że taką sałatkę robiła moja mama i była przepyszna. No i myślę, że jak to zrobię i nie będziemy z Adamem oglądali jak żadnego serialu, to będę jeszcze czytała. Nawet nie wiem, jak ten vlog wyjdzie, bo kurczę, strasznie dużo mówię, mało pokazuję, mało robię, mało... Nie wiem, przez tego vlogmasa, którego robiłam przez trzy dni, chyba wypadłam z rytmu, a tak być nie może. <laughs> I w ogóle powiem wam, że mam tutaj taką lampkę i ona tak syczy, tak syczy. I tak mi przeszkadza, że musimy tutaj z Adamem ogarnąć jakąś taką większą lampkę. A tutaj na dole są książki pod moją ręką, które za niedługo pokażę w book haulu, także zasłaniam, żeby nie robić spoilera. Dobra, zupa już jest schowana w garnuszku z listkiem, pasta jajeczna też już jest spakowana, chociaż muszę wam powiedzieć, że było jej o wiele więcej, ale Adam na początku nie chciał, a potem zjadł prawie dwie bułki. <laughs> Więc to jest schowane. Tutaj mam herbatę zrobioną, ja mam taką ciemną herbatę. Tak, co miałam zrobić, to zrobiłam i pomyślałam, że mogłabym sobie też pobrać książki z Legimi, bo nie pobrałam chyba jeszcze w tym miesiącu, więc zaraz usiądę i będę wybierała. Dobra, tutaj mam Agnes Grey I będę sobie ściągała książki, ponieważ za niedługo będę miała okres rozliczeniowy na Legimi i chciałabym sobie pobrać książki, ponieważ tam jeszcze zostało kilka książek do pobrania, więc żeby mi to nie przepadło, to pobiorę. I zaraz zobaczę, co ja tam mam. Zaznaczyłam sobie dwa kolejne tomy Ann Bishop, tutaj Czarne Kamienie i tutaj dwa pierwsze tomy z tej serii Inni. Jeszcze nie czytałam żadnej z jej książek, ale chciałabym mieć wszystkie tomy na Kindlu, bo co? Więc dajemy wybierz i się aktualizuje i synchronizuje. A ja zaraz idę się myć. Jak słyszycie w tle jakieś dziwne odgłosy, krzyki i takie mroczne, nie wiem, jakby to określić, taki odgłos zbliżania się jakiegoś potwora. <laughs> To Adam gra po prostu cały czas tą straszną grę. Mnie synchronizuje się Kindle i ja w tym czasie postanowiłam się iść umyć, żeby sobie jeszcze przed snem poczytać. W ogóle chciałam wam powiedzieć, bo ym, kilka osób ostatnio do mnie też na Instagramie pisało, czy będzie coś takiego jak Clean With Me, jak w zeszłym roku. Tak będzie, ja jeszcze nie zaczęłam sprzątać mieszkania przed świętami. Tak, wiem, że zostały dwa tygodnie. Ale bez spiny, bez spiny. Teraz mnie nie było w weekend, a wolałabym to zrobić w weekend. Okna myłam już ostatnio, nie wiem, czy przed samymi świętami będę jeszcze myła okna. A na pewno w ten weekend będę sprzątała kuchnię i będę ogarniała i szafy i tak dalej, i tak dalej. Tak to jest na bieżąco sprzątane, ale kuchnię na pewno będę chciała posprzątać i łazienkę tak porządnie. Szafę naszą w sypialni w ten weekend też będę przybierała pościel. Ogólnie będę robiła takie już, powiedzmy, generalne porządki, więc w sobotę albo w sobotę, prędzej w sobotę będę nagrywała takie Clean With Me od samego rana. W piątek wieczorem może też zacznę coś sprzątać, chociaż będę w pracy długo, więc no nie wiem, ale na pewno w ten weekend coś takiego powstanie. Będzie to połączone z vlogmasem, no bo nie będę w stanie nagrać dwóch filmów, także mam nadzieję, że Wam też to nie będzie przeszkadzało. Nie wiem, jak ten vlogmas dzisiaj wyszedł, ponieważ jest on zupełnie inny. Mam mało materiału takiego, wiecie, gdzie mogę podłożyć muzykę, a strasznie dużo gadam. I nie wiem, czy takie przegadane vlogmasy też mogą być. Napiszcie. Zaraz mi się laptop wyłączy i synchronizacja się przerwie. Chyba już Wam mówiłam, że w poniedziałek z Adamem postanowiliśmy pojechać po choinkę. Chcemy w tym roku kupić sztuczną i już ją mieć na lata, bo w zeszłym roku ta żywa strasznie nam się sypała i, i potem mieliśmy problem. To znaczy, to nie był żaden problem, ale musieliśmy ją zawieźć do zakładu oczyszczania miasta, ponieważ no, jakoś nie zabierali tych choinek spod naszego bloku. Długo leżały, więc stwierdziliśmy, że pojedziemy, a to też była jakaś mega ciężka ta donica i to nie jest żaden problem, ale stwierdziliśmy, że jak kupimy sobie już taką sztuczną, to będziemy ją mieli na lata i tylko będziemy ją chowali do komórki, potem ją wyciągali. Z niej się też tak nie sypie, Więc takie małe postanowienie, jak widzicie, ja jeszcze nie mam żadnych dekoracji świątecznych, a chciałam jechać do Ikei po taki łańcuch z lampkami, więc myślę, że też mogłabym po niego pojechać, może nie wiem, może w niedzielę pojadę, nie wiem, zobaczymy. <laughs> Ja się już nie rozgaduję, jeżeli chodzi o plany, bo to jeszcze wszystko wyjdzie w praniu. Idę się już umyć rzeczywiście i będę zaraz czytał Agnes Grey. Dobrze, także ja już będę kładła się spać, ponieważ jest godzina dwudziesta trzecia trzydzieści. Moja grzywka jest tutaj tak <laughs> zaczesana do góry, bo sobie ją przez przypadek zmoczyłam, kiedy się kąpałam. I chciałam Wam tylko jeszcze powiedzieć, że ostatnio zakochałam się w tym kremie z serii Soraya Planet i to jest krem akurat na noc. Nie kupowałam jeszcze tego kremu na dzień, bo muszę najpierw wyciaprać, skończyć te kremy, które mam, ale z tego kremu jestem bardzo zadowolona i on przepięknie pachnie. Zresztą skład jest chyba w dziewięćdziesięciu paru procentach naturalny, ale pachnie tak, tak pięknie. I akurat tutaj mam naturalnie ujędrniający krem na noc, ale ostatnio wzięłam też jakiś krem nawilżający na noc. Także zobaczymy, jak tamten mi się sprawdzi, ale jak coś to polecam, bo naprawdę jestem z niego mega zadowolona. I używam krem z Nacomi, jest to krem arganowy pod oczy. Niekiedy zapominam go używać, ale zazwyczaj go <laughs> używam. W każdym razie, jeżeli chodzi o pielęgnację, chciałam tak urozmaicić tego vlogmasa, to aktualnie korzystam z tych dwóch kremów na noc. I jeszcze na takie jakieś niedoskonałości to krem z Ziai. Właściwie to nie jest krem, to jest taka maść z liści z manuka. No i teraz jak posmarowałam, to jutro powinno być już w porządku. Tak w ogóle mieliśmy jeszcze zadanie zobaczyć odcinek opowieści podręcznej, ale ja powiedziałam, że jestem już tak śpiąca, że idę spać zaraz, bo no zanim skończylibyśmy oglądać, to byłaby godzina dwunasta trzydzieści, a ja muszę o godzinie szóstej praktycznie wstać, żeby zdążyć do pracy. Także powiedziałam, że lepiej nie. No, mieliśmy dzisiaj trochę taki leniwy dzień, Adam grał, ja czytałam i odpoczęliśmy, zregenerowaliśmy siły, bo jutro oboje idziemy do pracy, także tak, tak to mniej więcej się prezentuje, tak ten dzień dzisiejszy wyglądał, przegadany, ale mam nadzieję, że miło go spędziliście ze mną, ze mną. <laughs> Mam nadzieję, że miło go ze mną spędziliście, także ja Wam dziękuję najmocniej za wspólnie spędzony czas, dziękuję Wam za uwagę i mam nadzieję, że do zobaczenia jutro. Pa!
Born is the King of Israel.